Hej.
Wszyscy powiedzieli hej.
Co robimy?
Możemy w coś zagrać.
Albo wiecie co, droga, opowiem wam historię.
Dawaj.
Wczoraj o północy Marek napisał mi, że chce ze mną być. Serio. Mówił, że mu zależy, że nie może dłużej czekać. A ja się ucieszyłam. Serce mi waliło, uśmiech od ucha do ucha. Nie mogłam zasnąć. A dziś rano? Marek napisał, że jednak nie, że nie wie co, czuje, że może lepiej zostać znajomymi i tyle. Jedna noc. Od chcę z tobą być do jednak nie. Czuję się jak ktoś, kto dostał balon i ktoś go od razu przebił.
Współczuję. Też tak kiedyś to miałam z takim Maćkiem. Nie z tobą, tap Maciek oczywiście.
Czytasz mi to w myślach.
Serio?
Tak. E...
Ej, dawajcie, robimy face reveal.
Wszyscy powiedzieli spoko.
To ja zacznę.
Ładna.
Spoko.
Piękna moja bestii.
Dobra, teraz ja?
Get
Przystojny.
Dzięki.
Ziomek przystojniejszy się zrobiłeś.
Dobra, teraz ja.
beautiful bestie.
Piękna, znaczy ładna.
Okej.
Dobra, teraz Nokia ostatni.
Get.
Ładny.
Spoko. Ej, Iza, chodź na priv.
Okej. No co chciałaś?
Bo ja się zakochałam teraz w Maćku.
Ha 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 ha. Serio, Maćku? Ha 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 ha.
Czy możesz to się nie śmiać?
Okej, sorki. Dobra, nie będę kłamać. Ja się zakochałam w tym Aleksie. Z naszej grupki.
Serio? To musimy im wyznać kropkę miłość. Dawaj na grupce teraz.
Okej.
Ej, Gaja, muszę ci coś powiedzieć.
Ej, Maciek, muszę ci coś powiedzieć. Co?
Co?
Dobra, najpierw ty powiedz.
Kocham cię.
O M G, ja też chciałam ci to samo powiedzieć.
To będziemy razem?
Tak!
Ja, Aleks, też muszę ci coś powiedzieć.
Mów.
Kocham cię.
O M G, ja też to samo czuję. Do ciebie.
To będziemy razem?
Tak.
Co tu się wydarzyło? Jakieś miłości?
Nom.
Koniec. Mam nadzieję, że droga spodobała wam się historyjka. Pamiętajcie, że cały ten czas robię historyjki na zamówienia. Bardzo będę wdzięczna za subskrypcję.